Cześć, cześć, z tej strony Maximus, dzisiaj sobie zagramy w Scarlet Nexus, jest to już 16 odcinek naszej serii, dokładnie, i dzisiaj idziemy sobie dalej. Dalej dokładnie w tamtym kierunku, sobie pozwiedzamy te wszystkie pomieszczenia i będzie fajnie.
記録によると、6章への大襲撃が11年前。その時、旧海抜軍病院は放棄されて、スオに移転したんだよな。
Ładnie.
ええ、患者たちの病院機能は全て。政府の発表が正しいのならですけれどね。外角に当たった。攻撃を集中すれば破壊できそうだぞ。
終わりじゃないぞ。気はないぞ。
どうぞユイト。
炎をもらうぞ。
攻撃が効いてる。今の場所が弱点か。
Ładno. Dobra, fajnie.
終了だ。
O, to było jeszcze drugie takie. Aha. Ale tu mamy dodatkowe pomieszczenie, spoko.
近くに物資反応があるみたいだな。
Dziękuję za pożyczenie umiejętności.
どうしてナギがいない。
すぐみ、どうかしたのか。
ごめんなさい。さっきまでここにナギがいたように見えたんだけど。
よし、もう少し探してみよう。
Tutaj na biureczku ładnie. O, 200 kafli. <laughs> Że tak nazwę. Przy takie dziwne K, nie będą kafle. Bo czemu by nie? Ja jesteśmy tutaj. A, no to możemy to być.
なんだ、ビジョンか。もう。
<laughs> Dobra. Tu są kolejne schody niżej. Nie, to są schody wyżej. No. No tak, to są schody wyżej faktycznie. Dobra, tam, tam. Tam, tam, tam. Spoko. Chodźmy sobie to ładnie obejść, bo czemu by nie? Tu, tu.
力を貸してくれ。
I tu mamy oczywiście to. Znowu to samo. Wow, niesamowite. Dobra, no i chodźmy tutaj teraz. I tu będzie znowu jakiś przeciwnik.
いけるぞ。
Chodźmy do tym.
まだまだ。ど真ん中だ。
On już nie żyje w ogóle. To było tak bez sensu posunięcie, że szkoda gadać.
この調子でいこう。
Teraz jeden duży. Jest ich nawet dwóch.
油みたいなものをかけてきやがった。
Co jest?
あれを食らうとベットベトになるぞ。
Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Teraz rzuć tym porządnie tym.
ルカ頼む。
A!
俺がやる。
Możemy go załatwić od razu.
やったか。花火いつもの。
Dobra, i koniec. Chciałem użyć Hanami jeszcze mocy, ale za późno. A, bo weszłem w ten stan w ogóle, nie zauważyłem nawet. Nie zauważyłem nawet, że w to weszłem. I to tak trochę... Ale to fajnie będziemy teraz wyglądać. Dobra, <laughs> chodźmy się zapisać. Save. Tak jest, nie ma na co. Czekać tutaj, oczywiście, fajnie. Nie wiem w sumie, ile to jest faz, ale chyba powinniśmy już w połowie gry. A więc ładnie, jeżeli być szczery. Okej, o, dobra, i tu mamy nasz cel. O.
こんなのおかしいよ。どうして病院の中に怪異が集まってるの？
怪異が集まる一番の理由は食べ物を、脳を探しているからです。
ここには怪異が群がるほどの人間はいないように見えるが。
花火、おじさんから何か聞いてないか？病院の休館について。
ううん、特に何も。だいたいおじさんたちとはお正月に会うくらいだし。いた、ナギ。
ナギ！待ってくれナギ！無事だったんだな。ユイト。生死不明者リストに入ってたから心配してたんだ。それにあの時のことも聞きたかったし。ごめん。ナギ、あの時どうして俺たちを。
俺だってわかんねえんだよ。
え？
急に脳がしびれたような感じになって、頭の中をぐちゃぐちゃにかき回されてるような。どうしてそんな。ユイト、逃げろ。ここにいちゃダメだ。え、突然何を？ここにいたら俺みたいに人格矯正されるぞ。
やはりそうでしたか。
噂は本当だったんだな。
人格矯正、ナギが。なんだ、警報？また怪異か。やっぱり監視されてたのか。ここは俺が食い止めるから、ユイトたちは早く逃げろ。いや、俺も一緒に戦う。ダメなんだよ。俺、いつスイッチが切り替わってお前らを殺そうとするかわからないんだ。瀬戸隊長の時みたいに。だからお願いだ、逃げてくれ。じゃあせめて一緒に逃げよう。ダメだ、いつお前らを殺そうとするかわからないって言っただろう。俺は俺でなんとか逃げてみる。ユイトたちは先に行ってくれ。お前たちも人格矯正されるかも。いや、怪異にされるかもしれないんだぞ。え、怪異にされる？それは。
ユイト、すみません。
ルカ、どうして？
あなたが冷静ではなかったからです。ナギの言う通り、僕たちは一刻も早くこの病院を出るべきだ。
けど、怪異にされるかもって話は気になるだろう。
話は後で。他のみんなを回収しないと。僕が事前にテレポート場所として安全を確保できたのはこの場所だけです。ここから先は自分たちの足で行くしかない。僕たちが知ってはいけないことを知ったのはすでに発覚しているはず。とにかく逃げましょう。ユイトが不満に思っていることは分かっています。本来なら隊長であるあなたに従うべきだ。ですが、この場所は想像以上に危険なようです。まずは脱出を優先させてください。お願いします。
分かった。
Wow, dobra.
怪異に警戒しつつ脱出しよう。
Gdzie my jesteśmy? To jest piętro trzecie. Mam nadzieję, że będę mógł się tam wrócić na dół, bo tu jest zaraz to przejście. Pewnie, że teraz będzie zablokowane, znając życie. No ale trudno, nic na to nie poradzimy. Aha. Nie jestem już w tym, nie jestem. Ale to się zatrzymało, ej, jak fajnie, kurde. Choć następna walka może być z małymi dziadami. Ja coś chciałem, wiem. Nie pamiętam już, co chciałem, ale coś chciałem. A, już sobie przypomniałem, dobra. Final Strike. Mieczyk zmienić. Miałem to zrobić w ostatnim odcinku pod koniec, no ale się nie udało. Dobra.
戻るのは危険です。酷ですが、脱出を優先しましょう。
No, czyli dało się tam wrócić, spoko. Aha, naokoło. Nie, tu, aha, tu jest po prostu zagrodzone, tędy się da po prostu przejść. Fajno tej, fajno. To będziemy się dostać od drugiej strony, to teraz będziemy, to teraz będzie mój priorytet. Albo od lewo. To będzie moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem. Dobra, tu możemy oczywiście tepnąć, ale chodźmy najpierw tam. Aż takie wielkie koło. Ja najpierw chodźmy sobie tu, tu, tam. Dobra, no zanim się zapiszmy, chodźmy sobie tam.
コ ツを教えましょうか。
Dobra, chodźmy tutaj. Tu mamy kolejne to. I jeszcze więcej tych. Jezus Maria. A, tam się nie przejdzie, spoko. Dobra.
力を貸してくれ。
Szybka akcja, dobra. To zapis, tak. Okej. Dobra. I teraz tak, muszę zdecydować, czy chcemy iść w prawo, gdzie mamy już rzeczy, do których powinniśmy iść, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nie. Tam też jest dodatkowe miejsce, dobra.
どうぞ、ユイト。
Dobra.
Dobra, no i tutaj mamy wszystko już, spoko. 20 metrów. 16 chyba da się zrobić. Nie, jest 15, 14. 12. 12 metrów, o, najwięcej, najmniej się znaczy da zrobić. O, dobra, tu nie ma niczego, to chodźmy w takim razie tam.
コツを教えましょうか。
Czy jednak to jest liniowe i nie ma wyboru, spoko. To są te większe.
やっちゃってよ、糸。
外角にダメージ を確認。
Kurde, no co jest?
このままぶっ壊せ。
Nawet nie mam czasu, żeby tego naciskać, to jest...
油まみれなら火をつけたら燃やせそうだな。倒れたぞ。一気に攻めるんだ。
Dobra, weźmy sobie jedynkę.
意識を集中。
Uff.
攻撃が効いてる。今の場
Koniec.
所が弱点か。
Tak jest. Dobra. Tu niczego nie mamy. To chodźmy, żeby jak najszybciej do następnej walki dotrwać. O.
ドライブを使います。
Tak, coś wywaliło mi nagranie. Aha, i sobie w ogóle wyłączyłem stoper. <laughs> Fajnie, świetnie po prostu. No tak, a więc jeszcze raz tutaj musimy iść pozbierać sobie te rzeczy. Bo sobie zapomniałbym sobie włączyć nagrania w odpowiednim momencie i tak to by się skończyło. A więc wiecie.
コ ツを教えましょうか。
外角に当たった。攻撃を集中すれば破壊できそうだぞ。油みたいなものをかけてきやがった。あれを食らうとベットベトになるぞ。
ナイスカット。分かってるね。
No, dawaj G, G, G dajesz. Bang, bang. Bez sensu z nim skakiwać chyba, ale no trudno. Dobra, na razie to.
弱点発見だな。
ユイト。
任せろ。終わりだ。
Zaraz to się włączy, nie włączyło się w tej walce XD. Dobra, ale no... Chodźmy dalej. Tu mieliśmy tylko to. Tu się działo to coś strasznego, co nie wiem, co to jest. Aha, wywaliło się dlatego, że nacisnąłem Alt F4 5. Alt F4, no, się już wyjaśniło, bo zamiast Ctrl Alt nacisnąłem. Się wszystko wyjaśniło czemu się wyłączyła gra. Bo chciałem się do nich tepnąć i do nich się tepnąć, zrobi to Ctrl V4.
意識を集中。
I się wszystko wyjaśniło czemu się. Tu no bo tak głupio przyciski te ustawili, że mi się pomieszało.
調子でいこう。
Z Altem Ctrl. No to nie jest to, do czego jestem przyzwyczajony mimo wszystko. To jest dziwne sterowanie, którego nie lubię. I nie jestem fanem z tych kontroli. Bo chciałem wykorzystać sobie i wyłączyło się. No faktycznie. Ha. Nie zauważyłem wcześniej, że to odpowiada skrótowi.
ナギ。
ユイト、今はここを出なきゃ。
分かってる。
Spokojnie.
ルカの判断は間違ってない。でも
Możesz to wziąć, co trzeba, dziękuję.
ナギが無事かどうかが気になって。
ユイト。
Dobra. Szkoda, że marnujemy ten tryb tylko. No. Za szybki jest w tym trybie. <laughs> Nie ogarniam go trochę. No trudno.
精神統一だ。
集中が必要ですね。
続けていくぞ。気はないぞ。
私の力使う？
力を貸してくれ。いや、炎をもらうぞ。と、いけるぞ。これ でどうだ。
Tak jest. Weź mi to. Shift, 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 shift.
ど真ん中だ。
I jedziesz go.
いや、
いいぞ、敵は燃えてる。攻撃が効いてる。
Wróg jest podpalony, napalony na mnie.
火の攻撃を受けてから。
Fajnie.
このままじゃ。
Czemu ja tak szybko zginąłem? Co jest? Przecież ja mam pełne zdrowie. Ej, kiedy? Co? Jak? Gdzie? Co jest? Ej. Are risk to using, but it can be a powerful weapon. Dobra, fajnie, ale... No, wiecie, jakim cudem ja zginąłem do cholery? To mnie bardziej zastanawia.
まだだ。
倒れたぞ。一気に攻めるんだ。
Chodźmy go na tym.
攻撃が効いてる。
Czy miałem pełne zdrowie albo dosyć wysokie i on mnie miał na hita, co jest?
火の攻撃を受けて体に着火する
O, on płomieniami teraz jedzie, dobra. No możesz użyć tej apteczki głupiej? Czy ty jesteś głupi? Boże, jak to nie działa. To się wyjaśniło, że on wodą nie leci, tylko ogniem. Ale że to przez to, że go podpaliłem.
力を貸してくれ。
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj.
あれを食らうとベッドベトになるぞ。
みんな大丈夫か？
消えた。けどまだその辺にいそうだ。ユイト、サスを使ってどこにいるか探してくれ。
Dobra. Ała.
どうぞユイト。
Czy jak go się podpali, on daje to z ogniem? Co jest? Przecież to jest woda.
炎をもらうぞ。
Czekaj, Ctrl F4 teraz dam.
火をつけたな。そこを突かれると弱いみたいだな。
Mam Brainfield, ale czy chcemy go używać? Chyba nie. Jakbyśmy byli na początku z tym przeciwnikiem, to tak, ale...
今の一 撃は見事でしたね。
O, level up, dobra. Piątki mi dajcie, żeby to wszystko powyłączać. Dziękuję, Jany. O, Jany, Jany. Dobra, czekajcie, bo punkty powinniśmy dostać. Mam w sumie 6, to chodźmy tutaj. Dobra, i teraz tu... Tak, to by się przydało. Będę mógł sobie więcej łączyć. Ale teraz to force to jest defense, to teraz chodzimy sobie w powera, bym jeszcze był szczery. Chyba że health boosty też nie mam. Dobra, chodźmy sobie w powera chwilowo. Mimo wszystko. Dobra, i teraz mamy iść gdzie? Czekajcie, bo... Nie, to nie są te schody mnie interesują. Dobra. Czyli one dopiero są na zewnątrz, spoko. Normalization, to są Brainfield Gear. All Normalization, czyli tych.
Nie wiem, do czego w ogóle je służą, czekajcie. Equipment. Equipment? Items, sorry. Battle items. Normalization. Tablet. Buy courses. A, cure status ailments. Dobra. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że to to robi. Dobrze wiedzieć. Light Jelly bym najpierw mimo wszystko zostawił. To. O, mamy pana tego. Chodźmy najpierw sobie do sklepu, po... Choć nie, Marka sobie zostawimy. Choć nie, no dobra, chodźmy do tego Marka trzeciego. Mark trzeci. Plugin, Mark trzeci, jeden, dziękuję. Tak jest, dziękuję. Aha, bo to nie jest 8 minut odcinka, tylko tam to trochę trwało. Kurde, nie pamiętam już ile. A nie chcę też zbytnio go skracać. Tam było chyba z 16. Tylko kurde... Bo tu może się coś dziać dużo, tam wydaje się, jakby był jakiś boss. Ej, nie wiem, ile mam w sumie czasu. Powiem wam. To jest to, co nie, co nie. Ale wiecie co? No to powinny być, jeżeli było wtedy 16 albo 17, coś takiego powinno być, to wtedy powinno być 25 minut, to za krótko. Nie wiem, ile jest do... Tam, a nie pominięte. No bo kurde, martwi mnie, co tam znajdę. Na pewno tam będzie boss. Jestem święcie o tym przekonany, że tam jest boss.
何か聞こえませんか？怪異の立てる音でしょうか。
Tam na pewno jest boss. Dobra. Czy ja chcę to przedłużać? Nie, nie chcemy przedłużać. Zobaczymy sobie w następnym odcinku. Dobra. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa.